Najświętsza Dziewico, przybytku Boga z ludźmi, Maryjo, Ziemio Święta.
Dzisiaj naszym przewodnikiem jest Ewangelia świętego Mateusza. Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Słowo. Słowa są różne. Słowa są zapisane w książce, są słowa deklaracji, słowa przez nas wypowiadane. Słów jest dzisiaj bardzo dużo w wirtualnej sieci, w radiu, w telewizji, w prasie. Ale święty Mateusz nam mówi, że słowo wtedy jest wartościowe, kiedy zamienia się w czyn, kiedy z tego słowa przechodzę do jakiejś postawy, kiedy nie tylko mówię o pomocy, ale zauważam człowieka, któremu mogę pomóc. Słowo wprowadzić w czyn. Nie tylko mówić do Pana Boga, Panie, Panie, ale również z tego spotkania z Bogiem wyjść tak ubogaconym, żeby słowo stało się życiem.